Cześć, dzisiaj psujemy kości. Au, au, au. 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 Au, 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 au. Au, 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 au. Au, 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 au. Au, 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 au. Au, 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 au. Auć! Auć! Auć, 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 au. Jak ja sobie tak zwichnę kość, to ja nie wiem. No nie.
Ty miałeś złamaną rękę, czy... Tam kiedyś miałeś złamaną rękę, czy przestawiła ci się kość?
Nie wiem.
Aha.
Czemu ta czapa nie działa? Lecę.
Uuu, bez sensu.
Pytanie roku. W łeb czy ogólnie?
W łeb najbardziej jak się
No wiem tylko w co dostałeś.
No, w łeb dostałem.
O, a mocno?
No, tak troszeczkę tak przeszło.
Hmm. Au, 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 au. Jak ja tak zwichnąłem kość? Ja na piasku jak se zjeżdżałem, zwichnąłem kość. Bum, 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 bum. Co to jest? Chyba jakbym się modlił. O, dużo ligagmentów. Tak mi więcej alimentów. Dużo lig alimentów. Tak dawać alimenty. No, o, ile alimentów. O! No, alimenty dostałem. No to się nazywa ligagment. To ja to nazywam aliment. Bo jak mam to nazywać? No, ligagment.
Eee, to babci.
Co?
No, dostaniesz same pułapki.
Aha. siedemdziesiąt sześć kafli. No nie. Pierwsza osoba. O nie. Już nie chcę. Czemu dostałem sześćdziesiąt siedem ligamentów? Ten mam już umarł.
Tylko, że jakieś fajerwerki i nie wywala gdzieś.
A to i fajerwerk.
Wywaliło mnie. Do kosmosu mnie wywaliło, no w kosmosie lecę.
<laughs> No ja też.
Ja bym chłopie, gdyby nie jakaś niewidzialna ściana, bym wszedł to normalnie do drugiego levelu.
No ja też. Nie, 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 helikopter.
O, chciałem jeszcze.
No leć tym, bo mi się helikopter skończy. O, o, tu się obić. Się obić. Czemu ja w ogóle w łeb nie dostałem? Się to nie podoba, ja bym chciał dostać w łeb. Kamień? Uuu, był chyba. Może lekki, ale był kamień.
Ja dostałem, no i miałem flesza.
O, o, o. Uuu. No i umarłem w wodzie. Mam już piętnasty level, a ty dziesiąty.
Kupię sobie y, ten, a jeszcze nie jesteś.
Jak myślisz, jakby tak spaść, to ile by się kości rozwaliło?
Nie wiem, no więcej niż w tej grze.
No w prawdziwym życiu. To mi się wydaje, że mogłoby się złamać. No w sumie w te, więcej niż w tej grze to się nie ma, bo w tej grze jest więcej niż trzysta osiemdziesiąt ileś.
No w sensie tak, ale wiesz, nie, że za jednym upadnięciem złamałeś dwie kości, nie?
No.
O, dobrze, że waliłeś.
O. Sam jak tu się walnie w łeb, to nic się nie dzieje.
Czyli osiem.
<laughs> Jej.
No ja bym chciał tak, że walnę w łeb i nic. Nie walnę w łeb, to dosłownie dostaję, że nie będę żył.
<laughs>
O drzewo. Drzewo jest tak.
Drzewo jest O P? Mówisz? Powiadasz, że drzewo jest...
No.
Nie, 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 jaka tragiczna miejscowa. O, jaka tragiczna miejscowa. Se tak normalnie to bym se z dwadzieścia, to z trzysta pięćdziesiąt zwichnęła, tu jakieś marne dwieście zwichnąłem. Nie, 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 nie. Ło! I bum. Na kamień, na kamień, na kamień, chłopie, dawaj na kamień. Da o, kamień. Jako kamień można walnąć. O, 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 kamień, kamień. O! To już wygląda pięknie. O, kamień. O, o, kamień. O, ale pięknie. Zmień mapę. Ile? O, ja pier... Ile? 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 Jezu, to jest takie drogie. Ta gra jest droga. Purchase map. No nie. Jaka to jest tania. Ja sobie kupuję chyba nową mapę. No ja jeszcze raz skoczę i mam na mapę.
A ile kosztuje?
dziesięć kafli za najmniejsze to miejsce.
Aha.
A to najgorsze oczywiście, ale i tak. O, no, no i to jest miejscówka, nie jakieś gówno. No i ja już mam ten, tyle rozwalonych. No i to jest miejscówka, ja tu już trzysta pięćdziesiąt mam. Jej. To jest miejscówka. O, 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 błagam, walnij. O, ale żeś walnął. Łopie, ty to jest, ty to masz łeb.
Już mam ósmą mapę.
No to ja po tej grze na pewno będę miał. Tak mi kurde idzie, ja mam tu pięćset trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, czterdzieści sześć, pięćset... No już nieważne. pięćset siedemdziesiąt, pięćset siedemdziesiąt trzy, pięćset siedemdziesiąt osiem, pięćset osiemdziesiąt sześć, sześćset szesnaście dwieście. Panie! Nie, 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 nie! Błagam! Nie, chłopie, chłopie, ja uma, ja ten, ja już kiknąłem na sześć siedem siedem kości. sześć siedem siedem. Rozumiesz ty to?
Najgorzej.
Maps. Mont Quanal. To drugie.
Czekaj.
Sunken City. No ja mam nową mapę. Chyba dobre może być. Bo lecę. Uuu, tu jest jakieś nowe, nowy materiał jakiś, o który można walnąć. Przecież ja nadal będę ufał kamieniom najbardziej. Nie, dobra, to jest gówno. Ja nie walnąłem w kamienia. O, o dobra, to jest najlepsza mapa. Jak tu się spada, to jest cały kamień.
To który ty masz poziom?
Mamy drugi świat, poziom pierwszy.
Ty masz drugi świat?
No bo on jest za dziesięć, sto kafli.
Aha.
Ten pierwszy. Aha, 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 dobra, fajnie, fajnie gro. Dobra, fajnie gro. Nie, fajnie, fajnie, ja to akceptuję.
Co?
A już nic. Wal, walnij, walnij. O! Mogłem to poczuć i to też. Wszystko w tej grze można poczuć. O, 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 e, e. No i to jest satysfakcjonujące. Dobra, koniec filmu, papa. No, koniec.